Witajcie kochani, ja chciałam pokazać, co się odbyło 26 kwietnia 1986 roku o 20:00. Wtedy na Ukrainie w Czarnobylu wybuchnęła elektrownia i atomowa. I po prostu chcę zobaczyć, co się wtedy odbywało, jakie energie i właśnie jak to wszystko wpływało. I zobaczcie, to jest karta tranzytowa 26 kwietnia. Co wtedy się odbywało? My widzimy tutaj mocną opozycję Słońce, chrzest losu i to jest w społeczeństwie, tak? Jakaś energia taka ogromna Skorpiona i tutaj blisko jest Ketu i jest opozycja, tak jakby dom dzieci, dom twórczości, dom podróży, jakiś wyjazdu. Słońce przebywało w tym domu związanym z bykiem. I właśnie tak to się tutaj odbywa. I tutaj tak samo mamy opozycję i właśnie krzyż losu, on stoi w Czarnobylu właśnie w 11 domu, domu społeczeństwa, domu ludzi. Tak możemy to potraktować, że to jest dom ludzi i słońce naprzeciw temu. No, ja tylko mogę tutaj powiedzieć, że ja widzę krzyż losu, tak? Krzyż losu stoi w energii Skorpiona w społeczeństwie. I ludzie, tak? Tutaj stoi Pluton, że co się odbywa z ludźmi? Ludzie, krzyż losu. I właśnie w Czarnobylu to się odbywa, w domie społeczeństwa i my widzimy, że słońce z domu twórczości, dom dzieci, rozrywki, podróży, po prostu jakichś takich wyjazdów też, takich jakichś, na przykład ktoś tam jeździ z jakimiś tam koncertami i tak dalej. I jest ogromna taka opozycja, słońce i krzyż losu. I no, widzimy, że jednak możemy coś odczytać, dlaczego właśnie krzyż losu znajdował się w domu społeczeństwa, domu ludzi, domu, to 11 dom to są ludzie, tak? To jest ogólnie ludzie, przyjaciele, rodzina, wszystko, co się dzieje w społeczeństwie. I właśnie taka trauma, taka tragedia odbyła się właśnie w społeczeństwie, stała się taką traumą dla społeczeństwa. I ten skorpion, my widzimy energię, taką tajemnicę jakaś, tak? Jakaś po prostu mistycyzm jakiś, tak? Który miał być i jakby przewrócić ludzi do tego problemu, może żeby się zastanowili, bo my wiemy, że takie wydarzenia, one się zdarzają z nami wtedy, kiedy życie nam chce pokazać i wskazać na jakieś rzeczy bardzo ważne dla każdego, tak? Zanurzyć się w głąb siebie, nie tylko na materialny świat, na to, co nas otacza i zwrócić się do siebie. I my tutaj widzimy to, tak? Widzimy i możemy to potraktować. I strzelec, tak? Ascendent wtedy był w strzelcu, że podróże, tak, jakieś. I I właśnie no tutaj my widzimy, że krzyż losu tutaj się znajduje. To chciałam pokazać, po prostu wspomniałam sobie i wierzę, że jest jakiś związek właśnie astrologiczny, wpływ naszych energii i nasza karmiczność właśnie ona jest Ketu i Rahu. Możecie sobie zobaczyć, gdzie się znajduje wasz Ketu i Rahu i zobaczyć, poczytać, tak, jeżeli nie chcecie korzystać z usług astrologa, żeby Wam wytłumaczył, dlaczego właśnie takie wypróbowanie, dlaczego taka sytuacja się powtarza w kółko i w kółko. I jeszcze raz będę mówić, że wszystko zależy od tego, czego my chcemy. Czy my mamy ogrom czasu i my zabijamy ten czas tylko, żeby nie zadać sobie najważniejsze pytanie. A czego ja chcę? Czego ja tak naprawdę chcę dla siebie? Co bym robił codziennie, kiedy nie trzeba było nigdy się spieszyć, biec? To jest pytanie, którego boi się każdy człowiek w naszym życiu. Bo wtedy ty nie będziesz zabijać ten swój czas jedzeniem, tak? Ty będziesz zabijać jakby swój czas i nie zabijać, a po prostu czerpać energię całymi garściami od tego zajęcia, które uwielbiasz, które kochasz. Ja wybrałam dla siebie astrologię, bo tam jest precyzja, bo ja mogę na czym się opierać, plus włączam swoją intuicję, energię i nie wierzyłabym nigdy w to, gdyby nie sprawdzało się to w wielu wypadkach analiz kosmogramów, które już zrobiłam. Bo kiedy ja robię najpierw taką astrologiczną analizę, potem Wam pokażę, że robię taką na bodygrafię, tak? Ja robię w Human Design, a potem jeszcze w numerologii, tarologii, chińskiej astrologii. I kiedy ja robiłam ostatnio swojej mamie takie coś, ona mi mówiła, że po prostu ciebie jeszcze głowa nie boli od tego wszystkiego, a mnie naprawdę nie boli, bo ja to kocham. Ja mogę człowiekowi na żywo, my się spotykamy i ja mu opowiadam o jego talentach, bo tutaj każda cyferka za coś odpowiada. I to się sprawdza, tak? Bo ja widzę to w ludziach. Jeżeli ten człowiek jest powolny, taki spokojny, on lubi skierowywać ludzi, on jest projektorem, a jeżeli on jest taki bardzo szybki, szybko generuje energię, on jest tam generatorem, emocjonalny autorytet. I dlaczego właśnie emocje? Jeżeli człowiek tego nie będzie wiedział, to po prostu nic nie będzie, tak? On nie będzie wiedział, jak rządzić ma tymi energiami. Wszystko się robi po to, że to są wskazówki, że tutaj masz bardzo mocną emocjonalność, a tutaj nie masz balansu. I o to chodzi nawet tym w kole życia, że na przykład człowiek ma jakiś cel, ale nie może jednak do niego dojść i zrealizować, bo cały czas jego coś powstrzymuje. Tak samo w dodatku bardzo ogromną rolę na ten spokój naszego ducha odgrywa jedzenie. To, co my jemy, jakie energie, czy my jemy ciało zabitych zwierząt. No oczywiście ktoś jest na takich niskich wibracjach, on po prostu tego potrzebuje, bo ma takie postrzeganie świata. Ale ten człowiek, który jest na jednym poziomie i nie wie, jak przejść na inny poziom, on spotyka odpowiednich ludzi. I właśnie ja jestem takim człowiekiem dla tych ludzi, bo odżywiam się na surowo, robię przerwy takie od jedzenia i wiem, jak to wpływa na naszą psychikę, naszą świadomość, że to, co jest u nas w środku, ono jest bardzo mocno związane z naszymi myślami i tylko swoim przykładem, jeżeli spotykacie takich ludzi, oni tylko swoim przykładem mogą was zainspirować i pokazać wam, czy to jest tak, czy nie. Jeżeli człowiek po prostu gubi się w tym świecie informacji i nie wie, dokąd ma iść i co ma robić. Ale najważniejsze w tym wszystkim to jest pytanie, co bym robił codziennie. To jest ta twórczość ukryta w nas, tak? Twórcza energia, którą mamy zrealizować i wypuścić w świat. Ja, chociaż jestem Ukrainką, znam język rosyjski, polski, ale dlaczego? Ja mieszkam w Polsce, tak? I ja widzę, że tutaj łatwiej się przebić do ludzi z taką wiedzą, bo oni bardziej są otwarci do tego, bardziej są spokojniejsi, tak? I dlatego ich martwią takie pytanie, no wszystko mam jakby, tak? A co dalej? Na czym polega ten sens życia? Oczywiście w małym wieku my sobie stawiamy takie pytanie, tak? Kiedy jesteśmy dziećmi, kiedy o nic się nie martwimy, mamy sporo czasu i mamy możliwość, tak, eksperymentować i robić to, co kochamy. Właśnie dzieci stawią sobie pytania, dlaczego, dlaczego? Dorośli cały czas są zajęci właśnie w swoim umyśle. I na tym wszystkim polega ta różnica, bo dorośli żyją w swoim umyśle i zajęci tym, co robią, chociaż do końca sami nie rozumieją, że robią to, co nie kochają. I o to wszystko chodzi, że dziecko to ciebie uczy, bo uczy ci, bo pokazuje ci inny świat. Ono pokazuje ci świat, którego ty nie widzisz. Ono jakby mówi do ciebie, wspomnij, kim byłeś w dzieciństwie, co chciałeś robić. Gdybyś miał ogrom czasu, co byś robił z tym czasem? Ale teraz przeciętnemu człowiekowi, kiedy jego życie jest uporządkowane pewnym regułą i mózg już się nauczył sterować tym, co on robi, im bardzo trudno przebudować się. Dlatego tak trudniej pracować z tymi ludźmi, którzy już są w takim dojrzałym wieku i ten program u nich jest bardzo mocny. Dlatego rozumieją cię jakby bardziej dzieci albo młodzież. Oni bardziej rozumieją, o co chodzi, bo oni jeszcze są na takim etapie eksperymentu, oni zadają sobie takie pytanie, ich jeszcze nie pochłonął ten system tak na maksa, tak? I teraz, kiedy ja wam to mówię, ja po prostu przekazuję jakąś wiedzę z głębi swojej duszy i wiem, że to jest najskuteczniejszy sposób po prostu mówić wam, mówić w ferworze to, co ja czuję, to, co ja obserwuję, to, co ja teraz mam w sobie. Bo teraz mnie martwi pytanie, kiedy ja już znalazłam to, co kocham, a na czym polega sens życia, a dlaczego żyjemy, a po co to wszystko, kim jesteśmy? No, mamy rodzinę, mamy dom, mamy pracę, wszystko jest, a co dalej? I wchodzi w duszy jakaś taka pustka, a może jest coś więcej, co mam ja jeszcze zrobić? I ten rozwój, on nigdy się nie kończy, bo jeżeli ty jesteś na jakimś jednym poziomie, następuje inny, inny, inny. I co jest najważniejsze, bo jeśli ty się zamkniesz w tym wszystkim, ty po prostu zwariujesz, ty musisz dzielić się tym, co jest w tobie. I dlaczego ja wybrałam sobie język polski? Bo ja wiem, że Polska może obudzić inne narody i da im zrozumienie tego, że jest jakiś jeszcze oprócz materialnego świata duchowy świat. Duchowy świat, którego my nie widzimy, bo nasze ciało jest takim skafandrem, w którym jest nasza dusza i ona przychodzi na ziemię z określonymi lekcjami życiowymi, tak? Ona przychodzi tutaj, wybiera sobie jakąś grę i mówi, że ty będziesz grać, grać i w jakimś momencie ty się obudzisz, będziesz sobie zadawać pytania, tak jakby będziesz wspominać, po co ty przyszedłeś tutaj na ziemię, dlaczego, z jaką misją. I dlatego następuje w naszym życiu taki etap, kiedy nam się trafiają potrzebne książki, filmy, jeszcze coś, żeby zrozumieć, po co ja tu jestem, tak? Ja długo szukałam siebie, zrozumienie tego, co ja chcę robić i właśnie w mojej natalnej karcie wszystko się kręci wokół tej duchowości, że właśnie to, co ja teraz robię, ja nie pokazuję siebie, bo tak mi najłatwiej w ferworze mówić, kiedy ja koncentruję całą siebie nie na to, że tam widać mnie gdzieś w okienku czy coś jeszcze, a na moim głosie koncentruje się moja uwaga i wasza i ja przekazuję to, ja pokazuję to, jak to wszystko odbywa się, wpływa i ja wierzę w tę energię. Nigdy bym nie wierzyła, powiem wam jeszcze raz, gdybym nie badała te kosmogramy i po prostu biorąc pod uwagę tą moją empatię, tak, że ja czuję i tak ludzi, a kiedy jeszcze patrzę w jego natalną kartę, to ja w ogóle widzę, jakie są energie w nim najwięcej i co on ma realizować, ale on tego nie zrealizuje, bo te energie nim rządzą i on nie ma mocy wydostać się z nich i zmienić swój los i pójść za tym swoim przeznaczeniem, bo ma stereotypy, blokady, a to mi się nie uda, co powiedzą ludzie, a ja jestem za stara, a to bardzo trudno, a po prostu trzeba nacisnąć przycisk delete, wyłączyć te myśli i zacząć działać. Jedyne, co nas zawsze powstrzymuje, to są nasze myśli. To tylko nasze myśli, bo my jesteśmy dla siebie po prostu wrogami. My sami dla siebie jesteśmy wrogami. Nasze myśli nie dają nam żyć. I kiedy ludzie, którzy nauczyli się kontrolować swoje myśli teraz, na przykład tak jak ja, przekazują wam tą wiedzę, oni jakby budzą was i mówią, może jest inaczej, może być inaczej, że można sobie Że można cały czas nie myśleć o tym, że trzeba zrobić zakupy, zmywać naczynia, pójść do toalety, umyć się i tak w kółko, w kółko. Całe życie człowiek sobie zadaje pytanie, a dlaczego ja mam zarobić na to jedzenie? Dlaczego? Ja chcę mieć czas dla siebie, ja chcę robić to, co kocham. A może na tym polega cały ten klucz do duszy. Zrozumieć, jak jedzenie na nas wpływa. I ja tym się dzielę, że ja od wielu lat nie jem mięsa na biało, tego wszystkiego, prawie nic nie jem, tylko piję soki i surowe jedzenie i to bardzo rzadko. I nie umarłam i to mi pomogło usłyszeć siebie, zatrzymać myśli. Ja się dzielę tym, bo nikt tego nie wie. Nikt nie wie, jaką ja ogromną pracę zrobiłam, żeby się wydostać z takich toksycznych relacji z mamą, bo po prostu nie byłam sobą, po prostu tkwiłam gdzieś w czasie i przestrzeni. I tak samo przyszło do mnie takie zrozumienie tego, że dlaczego dzieci się zamykają w dzieciństwie? Bo oni są otwarci, tak? Oni widzą ten świat inaczej, oni są zawsze tu i teraz i kiedy chcą bawić się z dorosłymi, oni nie otrzymują tej uwagi, oni zostają sami ze sobą, nie potrafią jeszcze sami rządzić sobą i się zamykają. Zamykają się tam w jedzeniu, w chipsach, w narkotykach, w jakichś grach komputerowych, w nauce nawet, tak jak ja kiedyś po prostu, co ja miałam robić, kiedy ja nie czułam tej łaski od rodziców, tak? Zbytnio jakbym chciała, że cały czas rodzice byli czymś zajęci, bo ja rozumiem, dbali o mnie, ale oni nie wiedzieli, że ja potrzebowałam tylko, żeby mama usiadła obok mnie i powiedziała mi prosto w oczy: Olu, kocham cię. Tylko tego potrzebowałam. Ale ona tego nie rozumiała i ja nie osądzam ją. Kiedyś obwiniałam, ale teraz rozumiem, że to ja byłam sama winna, bo ja trafiłam w taką pułapkę nauki i tam szukałam rozrady od tego świata, szukałam odpowiedzi. I cały czas ta droga, ona, my nie wiemy, my nic nie wiemy o sobie. Na tym polega ta gra, że ta nasze życie, ta gra życiowa, ona jest na tyle skomplikowana, że można tylko podejrzewać, że jest taki wyższy rozum, który wszystkim rządzi. My jesteśmy tutaj połączeni, mamy określone gry, schematy, życie jest egzaminem i tylko inny człowiek może w jakiś sposób pomóc drugiemu, jakby wiecie, jak taki antywirus, kiedy kontaktujemy z kimś innym na innych wibracjach, nasze wibracje się zmieniają, bo wszystko to jedyny mechanizm, dlatego my mamy internet, dlatego my mamy możliwość komunikować z sobą na odległości, dlatego my mamy taki mózg, nasz komputer, że on jest nam po coś dany, żeby widzieć, żeby dotykać, żeby czuć, a kim ja jestem, co ja mam zrobić. To jest po prostu taka gra, jak nam pokazują gdzieś, ale ona jest trochę na innym poziomie, że my mamy to ciało, ale my nie wierzymy, że ono jest po prostu naszym taką elektrownią, że nasza dusza, ona jest w takich dwóch wymiarach i my po prostu My po prostu tutaj działamy i mamy zadanie usłyszeć tą duszę, zrozumieć, a kim ja jestem. Jak mówił Sokrates, tak, poznaj samego siebie. Ja wiem, że ja nic nie wiem, naprawdę na tym poziomie ja już tyle wiem i tyle się dzielę tą wiedzą i ta wiedza jest we mnie, ale ja wiem, że jeszcze jest coś, jeszcze jest coś, ale jakie jest moje teraz zadanie? Moje jest teraz zadanie, żeby przekazywać to, co ja już mam, nagromadziłam w sobie i nie trzymać, i nie być skąpa na to i dzielić się z innymi ludźmi. Ale co jest taką strzałą, przychodzi we mnie, ja zamykam oczy, jest taka strzała, po prostu to jest ta astrologia, to jest pierwsza literka, że to jest język, za pomocą którego komunikują się z nami te wyższe siły, te planety, tak, bo planety, Ziemia, Słońce, Księżyc, coś jest tam wyżej i właśnie my jesteśmy zamknięci w tej przestrzeni i astrologia daje nam podpowiedzi, że wszystko jest zakodowane, ta informacja jest zakodowana, tak, cyferki, liczby, trójkąty, prostokąty, koła, coś to wszystko znaczy i człowiek musi wspomnieć, kim ja jestem, a przede wszystkim ja jestem miłością, ja jestem szczęściem, ja jestem radością. I ja wiem, że jeżeli teraz moje słowa i jakiś człowiek dosłuchał do tego momentu, to już coś znaczy, tak, że on już wierzy w to, co ja mówię, on czuje moje wibracje, bo on wie, że ja jestem nim, a on jest mną i wszystko jest całością. Że ja przekazuję tą wiedzę, którą każdy ma w sobie. Ja po prostu teraz łączę je takimi energetycznymi falami tych ludzi, którzy zapomnieli, kim są. Jak taki, wiecie, jak taki antywirus, który trafia do serca i mówi: ludzie, wspomnijcie, kim jesteście. Jesteście miłością, jesteśmy wszyscy zamknięci, nie mówimy dzień dobry do każdego na ulicy, jakby nam starto jakąś pamięć. A my jesteśmy całością, my jesteśmy otwartym sercem i nawet taki bardziej zły człowiek ma to dobro w sercu, tylko ono tak powoli, powoli pali się tam, tylko po prostu trzeba dać mu tą iskrę i ona się obudzi. I dlatego, kiedy ja przeprowadziłam się do Polski, ja poczułam się tutaj sobą i wiedziałam, że tutaj ludzie mnie rozumieją, bo ja tutaj jakby znalazłam tych swoich łabędzi, tych ludzi, którym potrzebna jest ta wiedza i długo się borykałam ze swoim umysłem, żeby zrozumieć, na jakim języku mam mówić, po co się nauczyłam języka polskiego, który mi nigdy się nie podobał. I właśnie to wszystko było po coś. Po coś, by po prostu tu być, działać. I to przebadałam nawet astrokartografię, kiedy ja zaraz Wam pokażę te energie, te linie, które przechodzą przez planetę i trzeba po prostu daty urodzenia i takie linie aktywności u mnie właśnie przechodzi przez Polskę, tak? I u każdego jest swoja linia, że na przykład u mego męża w Ameryce, tam u kogoś jeszcze tu. I dlaczego właśnie tu? Dlaczego kiedy byłam na Krecie, ta energia mojego działania też przechodziła przez Kretę, dlatego ja czułam tam takie wibracje niesamowite i nadal trochę tęsknię, ale teraz ja rozumiem, że cały świat jest naszą ojczyzną, że nie trzeba dzielić na twoje i moje, tak jak ja kiedyś dzieliłam. I wszystko było po to, żeby człowiek się obudził. I ja teraz mówię wam bez Żadnej przerwy, 18 minut. I na tyle ja mam jeszcze do powiedzenia i mogłabym mówić dzień i noc. I teraz, dopiero teraz jest to, czego ja tam tak szukałam. My możemy dać innemu to, co mamy w sobie. Ktoś rysuje, ktoś maluje, ktoś pisze, ktoś zajmuje się duchowością, ktoś tam urządza mieszkanie, ale to jego postrzeganie świata, jego piękno, jego dobro. To jest to, co on ma w sobie i moje słowa to jak medytacja dla waszych uszu, żeby zatrzymać te myśli i powiedzieć: ludzie, posłuchajcie tego, co idzie z waszego serca. To tak jak w filmie Matryca, że ludzie po prostu mają chipy i nie słyszą, nie słyszą, ale tutaj nagle pojawia się jakieś światło i mówi im, a może jest inaczej, zastanówcie się i zaczyna się ten program się burzyć i zaczyna się dziać coś nowego. Ta energia zaczyna jakby uruchamiać te komórki, które wspominają, kim jesteśmy, że teraz naprawdę, kochani, będzie nowa era. My będziemy zwracać się do siebie, do swego środka i będziemy wspominać, kim jesteśmy, że otwierać te swoje talenty, że nie będziemy na kogoś pracować, będziemy wzajemnie wymieniać się swoimi talentami, że na przykład jeżeli ty jesteś projektantem wnętrza, a ja jestem nauczycielem polskiego, albo jestem psychologiem, albo po prostu wiem, jak tobą rządzi umysł, to ja się podzielę sobą, a ty się podzielisz sobą i my się tak będziemy wzajemnie wymieniać, że będziemy żyć jedną taką szczęśliwą rodziną, tak jak kiedyś to wszystko było i gdzieś się zanikło, ale wszystko się wywodzi z nas. Ja teraz czuję w sobie takie po prostu ogromne źródło energii, niekończące się, które ma tyle do powiedzenia, ale ja muszę odpoczywać, bo moje ciało może po prostu nie wytrzymać, tak? Moja dusza tyle ma energii, ale ja rozumiem, że ja mam fizyczne ciało w tym świecie, ja nie jestem jeszcze tutaj duszą. Ja muszę dbać o nie, żeby żyć i oddawać tą energię. Właśnie po to mamy się rozwijać, nie po prostu umrzeć w wieku 60 lat od choroby, którą powoduje jedzenie, ale zadać sobie pytanie, po co ja chcę żyć? Żeby być szczęśliwa, żeby robić, tworzyć dobro, żeby dzielić się sobą. Po to ja chcę się rozwijać. I kiedy wy odpowiecie sobie na to pytanie, wy będziecie chcieli dbać o ciało i o duszę i nie leżeć więcej na sofie, a zacząć coś robić, zacząć szukać tych swoich talentów w sobie i dążyć gdzieś. I na tej drodze nam będą się spotykać potrzebni ludzie, potrzebne rzeczy, potrzebne wydarzenia, które będą nas przybliżać do naszych serc, do naszego życia. I teraz, kiedy ja mówię, ja nie jem i nie piję Po 36 godzin, nawet teraz całymi dniami ja mogę nic nie jeść i nie pić, ale żeby do tego dotrzeć, trzeba się przygotować psychologicznie i trzeba wyczyścić swoje ciało najpierw od toksyn, które były przed tym, ale to jest ogromne takie, wiecie, czyszczenie aury naszej, mentalności, kiedy spalają się wszystkie blokady, kiedy wszystko to się spala i my stajemy się czystą duszą, tą, którą byliśmy, ale zabrudziliśmy siebie i teraz mamy się wyczyścić z tego brudu i rozwijać się i lecieć do światła i do radości. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie. Piszcie w komentarzach swoje spostrzeżenia, dzielcie się tym wideo i będę nagrywać dalej filmiki. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Pa, pa.